Witajcie kochani ponownie na moim kanale. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie po długiej przerwie. Dziękuję serdecznie za wszystkie pytania, co u mnie, co się u mnie dzieje, dlaczego zniknęłam. Długo by opowiadać, kochani, trochę się dzieje <laughs> dobrego i złego. W każdym bądź razie żyję, mam się dobrze. Za niedługo do Was wracam, kochani, z filmikami. Mam nadzieję, że ci z Was, którzy śledzą mój kanał, którzy wysyłali te wszystkie właśnie wiadomości prywatne, za które jeszcze raz Wam serdecznie dziękuję, będą się w jakiś tam sposób cieszyć z tego powodu, z mojego powrotu. Mam w zanadrzu przygotowanych kilka filmików, pomysłów na filmiki, a Wy, kochani, jeżeli jesteście czymś szczególnie zainteresowani, to proszę piszcie pod spodem w komentarzach, jakie filmiki by Was interesowały, o jakiej tematyce. Będzie trochę kuchni włoskiej, trochę samorobionych kosmetyków, jakiś tam haul, mega projekt Denko, bo uzbiera mi się ogromna torba. A resztę, no to czas pokaże, co też będę dla Was nagrywać. Jeszcze raz Wam dziękuję za wszystkie wiadomości. Pozdrawiam Was cieplutko, kochani, i do następnego razu. Pa!